No i mamy wreszcie dyssocjalność, proszę Państwa. <clears throat> Dyssocjalność. I ta dyssocjalność zasługuje na naszą szczególną uwagę. Dwie tutaj są kluczowe cechy. Lekceważenie praw i uczuć innych, obejmujące zarówno egocentryzm, jak i brak empatii. Egocentryzm, proszę Państwa. Proszę zwrócić uwagę, co wchodzi w ten egocentryzm. Nazwane jest to dyssocjalnością i tak jak najbardziej to jest. Natomiast poczucie posiadania przywilejów, wiara i działanie tak, jakby zasługiwali bez dodatkowego uzasadnienia na cokolwiek pragną, przekładając ponad to, czego inni mogą chcieć lub potrzebować, oraz że ten fakt powinien być oczywisty dla innych. To może być, może a coś, a osobowość unikająca? Oczywiście jak najbardziej. Zaraz będę mówił jeszcze o tych, jak przełożyć tę dziesiątkę na jedenastkę. No i te aktywne, ten w sposób aktywny, intencjonalny, no to będą oczekiwać podziwu innych, zwracają na siebie uwagę, muszą być w centrum zainteresowania. No i są też oczywiście związane z tym zachowania negatywne w momencie, kiedy tego nie dostają. Pasywne natomiast lekceważą, powiedzmy, ten fakt, że te inne osoby liczą się tak samo jak oni, koncentrują się w zasadzie na własnych potrzebach, pragnieniach, komforcie i tak dalej. To jest bardziej takie, powiedzmy, bierne, to jest moje poczucie, zawyżone poczucie własnej wartości. Jak mamy, proszę Państwa, ten egocentryzm, który wchodzi w dyssocjalność, to co nam to przypomina? Jaką osobowość? Ten egocentryzm, który tutaj, narcyzm, oczywiście. To nam przypomina narcyzm. I teraz, proszę Państwa, jakbyśmy tak, no Państwo niestety nie mogą mówić, mogą tylko pisać, czego nie lubię, bo mnie by się nie chciało pisać dużo wyrazów tutaj, jakbym był na takim kursie. Ale jakbym zadał Państwu pytanie, jakbyście w skrócie mogliby mi powiedzieć, jaka jest różnica między psychopatą, socjopatą a narcyzem? Czy ktoś się pokusi?
Zasadnicza, tak jest, bardzo dobrze. Tak. Bardzo dobra odpowiedź. Już. <clears throat> Otóż w skrócie, proszę Państwa, psychopatia to jest strukturalne zaburzenie osobowości. Strukturalne. Bardzo ciekawe, bardzo Państwu polecam, bardzo ciekawe wykłady na ten temat. <clears throat> Czym jest faktycznie psychopatia, prowadził profesor Boduszek. Nie wiem, czy Państwo kiedykolwiek widzieli jego wykłady, bo one są na YouTubie, on na SWPS-ie prowadził te wykłady. Jeżeli Państwo nie widzieli, bardzo polecam. <clears throat> Pokazała się taka niewielka książka i on opracował swoją własną koncepcję psychopatii. Takiej psychopatii, która jest różna troszeczkę od koncepcji Hare'a, bo tam z kolei jest uwzględnione jako warunek konieczny te zachowania dysocjalne, czyli to przestępczość. A profesor Boduszek zaczął sobie zadawać pytanie, jak to faktycznie jest z psychopatią? No bo przecież badania wskazują, mamy psychopatów, to nie są tylko przestępcy, w mniejszości, w niewielkiej, to jest niewielki odsetek przestępców, to są ci, u których można faktycznie zdiagnozować psychopatię. A mamy psychopatów wśród różnych grup zawodowych, wśród prawników, wśród lekarzy, wśród polityków. To akurat to ostatnie to nas nie dziwi w żaden sposób. Możemy tu nawet porzucać nazwiskami, ale tego nie zrobimy. Natomiast to jaka jest istota tej psychopatii? Nie mówiąc już o tym, że psychopatą człowiek się rodzi. No przecież oni mają zmiany, tam można wybadać zmiany w funkcjonowaniu mózgu u nich. Nie wiem, czy wiecie, ale <clears throat> badania jakiś czas temu niedawno były robione, że oni nie odczuwają oczywiście lęku, nie odczuwają empatii, to tak ogólnie rzecz biorąc, natomiast te obszary im się w ogóle jakoś tam nie bardzo rozświetlają. Natomiast ciekawe badania zrobiono, że wykazano, że w zasadzie psychopaci to oni ten obszar odpowiedzialny za empatię mają. I jak im się powie, żeby się wczuli, bo im się prezentuje jakąś historię, gdzie komuś dzieje się krzywda i tak dalej, i powie im się, żeby oni się wczuli w tę osobę, To w badaniach zaczęło się te obszary rozświetlać.